Cześć, tu Windziarz z Gdańska. Teraz przejdziemy się windami na ulicy Kinowej 25. Zaczynamy od dwóch wind Warszawa, po takiej modernizacji trochę przez słajda. Przepraszam was, że się z wami przywitałem na klatce czwartej, no ale ja myślałem, że to jest klatka pierwsza. Jak ktoś idzie? Będę z kimś jechał. Proszę.
Piętro 11.
Dobra, słuchajcie, już jestem. No niestety w tej windzie miałem bardzo dużego pecha, bo akurat pani jechała na 11, ale na szczęście stanęła tak, że mogłem pokazać wszystko. Dobrze, że stanęła tak, że mogłem wszystko pokazać, bo jakby mi stanęła na kasecie, no to nie byłoby fajnie, bo akurat na 11 jechała. Dobra, teraz jedziemy drugą windą Warszawa. Już bardzo mała jest ta winda. Nie fajnie by było, jakby mi się ktoś do niej dosiadł. O Jezu, co to za dźwięk? Strach trochę tą windą jechać. No tylko by teraz mi się nikt nie dosiadł, bo będę musiał wysiąść. Jak mi się ktoś dosiądzie, to ja chyba wyjdę, słuchajcie, bo naprawdę bardzo ta winda jest mała. O Jezu, co to za dźwięki? Jest to straszne. Strach w ogóle tym jechać.
Dobra, zero, uff. Strach tym jechać w ogóle. Słuchajcie. Muszę te drzwi tak otwierać. Boże, co to było tutaj przed chwilą? Strach w ogóle tym jechać. Dobra, to idziemy do klatki drugiej. Jesteśmy na Kinowej 25 w klatce drugiej. Mamy tutaj dwa slajdy. Będę jechał z kimś niestety. Tutaj było przejście, co ciekawe... Co? Było przejście po tamtej stronie.
Dobra. Dzień dobry. Można?
No, tak. Dobra, jedziemy. Jest to Oj! Czekajcie.
Przepraszam.
Dobra, jedziemy. Tutaj pani pozwoliła mi samemu jechać na szczęście, więc jedziemy tą windą na 11. Tutaj znowu dwa slajdy. Ale ten już ma bardzo małą kabinę, słuchajcie. Bardzo mała kabina. No nie fajnie by było, jakby mi się ktoś tutaj dosiadł, bo bardzo mała ta kabina. Jakby mi się jakiś pies albo ktoś z wózkiem dosiadł, no to byłoby bardzo źle. Dobra, zwołam tą windę na zero. Który to w ogóle rok? Dobra.
Piętro 11.
O, piętro 11. Dobra, tą windę zwołujemy na zero i będziemy jechać teraz drugą windą slide. A ta pani chyba pojechała do góry. Dobra, czekajcie. Dobra. O. Słuchajcie, że ktoś na 10. dosiadł. O, to dobrze, że wyszedłem. Normalnie się na 10. dosiadł pan. Ja nie wytrzymam. No bo teraz się udamy do klatki pierwszej, ale jak coś, to będzie to zmontowane po kolei. Oj, ktoś idzie. Dzień dobry. Dobra, czekamy. Chyba przyjechał.
Też nowy slajd, taki trochę nowy. Na przycisk zamykania nie reaguje i bardzo wolno zamyka drzwi. O, tutaj to już większa kabina, więc tutaj to już będzie lepiej. Jak mi się ktoś dosiądzie, to już lepiej będzie. Na szczęście. Już myślałem, że mi się ktoś dosiadać będzie. Oby tylko teraz nie było dosiadki. No tutaj to jest duża kabina, więc może być. Gorzej to jakby w tamtej mi się ktoś dosiadł, bo tam była bardzo mała kabina. Tam chyba musiał być odważnik kiedyś. Parter.
Parter, wyjście z budynku.
Stary lektor. Dobra, wychodzimy. O, dzień dobry. Dobra, to idziemy dalej. Jesteśmy na Kinowej 25 w trzeciej klatce. Mamy dwa slajdy. Dwie windy mi się naraz otworzyły. 11. Dwie windy naraz mi się otworzyły. Co ciekawe, to już nie są takie same slajdy, tylko jeden jest taki... A taki sam jest dosłownie na Wareckiej 9. Ale już tam, jak coś, to już mnie tam nie ma. Tylko tyle powiem. I szybki jest. 11. I nie mówi. Ojeju, te drzwi. Te drzwi chodzą, jakby nie mogły. Ciekawe, ten slajd nie mówi. Ciekawe, czy ten lewy mówi. Bo tamten nie mówi. Tutaj trochę łatwy dostęp, bo jest 11 piętro i dużo mieszkań. To jest klatka trzecia. Czekamy na drugiego slajda. Ciekawe, czy mówi. Chyba mówi, bo tamten lewy nie mówi. Zobaczymy, czy ten mówi. Przyjechał.
O Boże. Jedziemy. O, wyświetlacz. Nowy taki. 2016. No to powinien mówić w sumie. Tylko teraz oby mi się tylko nikt nie dosiadł. No i... No masz. Dzień dobry. To jest trzecie.
Do widzenia.
O, do widzenia.
Na trzecie.
O, na trzecim. Dobra. No to niezła sytuacja, słuchajcie. Pani zamiast na zero to się sobie wysiadła na trzecim. <laughs> Niezła sytuacja. Dobra, parter. Dobra, to idziemy do klatki drugiej, ale ja będę kolejno leciał. Zmontowane to będzie po kolei jak coś, więc dobra, to idziemy do klatki drugiej, ale w rzeczywistości do czwartej. Damy na ulicy Kinowej 25 w Warszawie. Zaczynamy od dwóch wind slide. Od dwóch wind slide zaczynamy. To jest chyba Kinowa 25, ale nie jestem pewny, zapomniałem. Mamy tutaj dwa slajdy. Nie wiem, czy mi się uda wszystko zrobić, bo tutaj w niektórych klatkach są furtki, więc trzeba nieco, że czekać na furtkę, to jeszcze na drzwi. Zawsze za to można ochrzan dostać. 10., 11.
Piętro 11.
No bo teraz poczekamy na drugą windę. Dawno nie było slajdów na moim kanale tak w ogóle. Bo wszystkie praktycznie w Gdańsku już mam nagrane. Dobra. Czekamy na drugiego slajda i się udajemy do kolejnej klatki. W ogóle nie wiem, jaka to jest klatka w ogóle. Chyba klatka A, ale nie jestem pewny. Będzie zmontowane po kolei. Bo już nie wiem, zaraz sprawdzę. To wam o tym powiem. Dobra, czekamy na drugiego slajda. To jest druga winda, slajd. Oj, siódme.
Piętro siódme.
Proszę, dzień dobry.
Czwarte.
No bo to idę zobaczyć, jaka to jest klatka. Dobra. Dobra, słuchajcie, to jest klatka czwarta, więc sorry, że się z wami przywitałem, ale już trudno. Się najwyżej wytnie ten fragment. Albo już zostawię, trudno. Najwyżej dwa razy się z wami przywitam, no bo okazało się, że to jest klatka czwarta, więc trudno. Dobra, to idziemy do klatki dalej, ale klatki będą po kolei jak coś. Zmontuję, że będzie po kolei.